Gości. Więc szykuję mahakamską mieszankę. Jak pierdolnie, to nie będzie czego zbierać.
Przywiozłeś ze sobą warsztat.
Pomyślałem sobie, że przed bitwą trzeba będzie naostrzyć miecze i wyklepać pancerze.
Dobry pomysł. Dzięki, Zoltan.
Prócz tego zamierzam przygotować moją specjalność. Mahakamski koktajl. Bardzo wybuchowy i bardzo przydatny podczas oblężeń.
Poro...
Ona jest jedną z nas, Geralt! Nie pozwolimy jej zabrać!
Jakieś postępy?
Cholerny rupieć. Jest niewiele młodszy od Vesemira.
Gotowy do walki?
Ja... Geralt?
Jak już się zacznie, nie szarżuj, dobra?
Rozumiem. To nie są zwykłe upiory.
Eskel.
Witaj, wilku.
Eskel.
Nie przeszkadzaj. Muszę się przygotować.
Poza tym płonące pociski mają inną trajektorię.
Cieszę się, że jesteście.
Wyruszyłem sam, ale Ves mnie wytropiła.
Miałam zamiar urządzić awanturę za to, że nie poprosiłeś mnie o pomoc, ale po drodze wyżyłam się już na Roche'u.
No proszę, starzy znajomi.
Co ten skurwysyn tutaj robi?
Będzie nam potrzebny.
Może ty zapomniałeś o tym, co zrobił, ale ja nie.
Będę miał Letho na oku.
Obiecuję, że będę grzeczny.
Jeśli będziesz pilnował zdrajcy, nie upilnujesz wroga. Czemu królobójca jest aż tak ważny?
Ten Eredin jest królem, czyż nie?
Pierdolcie się. Obaj.
Zostaniemy i pomożemy ci, ale nie chcemy mieć go za plecami.
Ves, nie wściekaj się.
Źle zrobiłeś, sprowadzając tu królobójcę.
Roche.
Nie chcę z tobą gadać.
Kurwa!
Jak nastroje przed walką?
Pamiętam, jak walczyliśmy z nimi pod drzewem wisielców. Tym razem też damy radę.
Iluzja.
Witaj. Skoro mam dziś umrzeć, muszę odpowiednio dobrze wyglądać.
Robisz się na bóstwo dla dzikiego gonu?
Kobieta nakłada makijaż i czesze się tylko dla siebie.
Cieszę się, że jesteś.
Dobrze cię znów widzieć.
Myślałem, że przybędziesz wcześniej.
Na początku nie miałam takiego zamiaru, ale zawróciłam.
A dlaczego zmieniłaś zdanie?
Z pewnych rzeczy kobieta nigdy nie powinna się tłumaczyć, a czarodziejka w szczególności.